Cześć, mam tutaj kosę spalinową NAC 620 38 KAT. Ta kosa spalinowa została zakupiona rok temu i ja już nią trochę tutaj przekosiłem sobie. Prawda, bardzo często nie kosiłem, ale pierwsze jakieś testy sezonowe zdała. I chciałem Wam ją tutaj zaprezentować, bo niektórzy pytali się, jak ta kosa kosi. Ja też postaram się ją mniej więcej opisać, jej parametry, jak ona się sprawuje i jakie widzę minusy tej kosy oraz jakie plusy. Przedstawię też, jakie miałem problemy z nią na początku i może też trochę później, jakie się pojawiły. Jest to większa pojemność niż takiej standardowej kosy. Ja szukałem trochę właśnie mocniejszej kosy, bo mam tutaj dosyć wysokie trawy, różne kępy, drzewka, więc stwierdziłem, że chcę coś mocniejszego. Udało mi się znaleźć o pojemności 62 cm3 i tutaj producent deklaruje, że maksymalna moc silnika to 3,8 konia. Ja ją też kupiłem w tamtym roku, 4 kwietnia, wczoraj sprawdzałem datę na Allegro i zapłaciłem za nią 819 zł. W tej chwili ona kosztuje 859 zł. Co do zestawu, którego dostałem łącznie z kosą, zaraz przedstawię. Jaki minus, jaki zauważyłem, kiedy zamawiałem tą kosę akurat przez Allegro, to ja wybrałem sobie aukcję, żeby ta kosa była w kolorze pomarańczowym, a niestety przyszła taka, no jakby już nawet nie zgłaszałem tego sprzedającemu. Stwierdziłem, że taki kolor też jest ok i wcale mi to nie przeszkadza. Omówimy sobie tutaj od początku, jak to wygląda. Ta głowica jest wymieniona przeze mnie. Ja zakupiłem sobie osobno od razu głowicę. Producent daje taką głowicę w zestawie. Jak widać, ja jej nawet nie użyłem. Stwierdziłem, że nie będę się z tym męczył, bo żeby nawlec tą głowicę żyłką, trzeba ją rozebrać. Jest to no, szkoda czasu po prostu, jest to dziadowskie. Ta żyłka, która tutaj też jest dana, to jest jakaś taka najprostsza, cienka w porównaniu do tej, której ja używam, okrągła, więc ona też tak dobrze nie ścina trawy. Więc przede wszystkim warto sobie zainwestować od razu w głowicę. Nie pamiętam, ile za tą głowicę dałem, może 20 zł, 30, ale cały sezon przekosiła, nawet nie jest jakoś zdarta. Kosa posiada również przekładnię, którą możemy smarować. Nie wszystkie kosy chyba to posiadają, ale mamy tutaj śrubę, którą odkręcamy i możemy sobie to nasmarować na spokojnie, więc to jest bardzo fajne. Wiadomo, osłona z nożem, ten nóż już w tamtym sezonie zaczął się tępić. On już jest tępy teraz też, ja go naostrzyłem, ale no wymaga częstego ostrzenia, żeby ciąć sobie tą żyłkę. Idąc dalej, Tutaj mamy fajne rozwiązanie, bo tą kosę możemy sobie złożyć na pół. Wystarczy odkręcić to pokrętło, nacisnąć tą dźwignię i ta kosa po prostu się rozłączy. Możemy sobie ją w łatwy sposób rozdzielić i schować do samochodu, przetransportować. Kolejnym fajnym i niefajnym elementem jest to, że mamy tutaj kolejne pokrętło, dzięki któremu możemy sobie odkręcić ten uchwyt. Odkręcić ten uchwyt. I jaki ja miałem problem na początku? Problem na początku miałem taki, że nawet jak bardzo mocno dokręciłem tą śrubę, to pozycja tej rączki zmieniała mi się podczas koszenia. Było to no po prostu niekomfortowe, bo musiałem za chwilę ściągać kosę, gasić ją, regulować sobie to na nowo. No męczyłem się z tym. Widocznie producent jakoś, nie wiem, nie przemyślał do końca żłobień, które tam są zrobione, żeby to tarcie było większe. Ja sobie rozwiązałem w ten sposób, że włożyłem sobie tam papier ścierny, zakręciłem i od tamtej pory nic takiego mi się nie wydarzyło. Ja też tego nie odkręcam, mam to ustawione tak, jak sobie ustawiłem na początku i okej. Problemem chyba przy pierwszych godzinach koszenia tutaj w tej rączce gazu było to, że zaciął mi się po prostu przycisk i nie ma tu żadnej blokady też, która by definiowała to, że możemy sobie włączyć gaz na dłużej, nie? Po prostu się zacięło, musiałem ją rozkręcić. Jak ją rozkręciłem, no to tam po prostu się pewien element zaciął i z powrotem tą rączkę złożyłem i ona działa sobie do teraz. To rozwiązanie też jest fajne, bo możemy sobie mocować szelki, wyważając tutaj tych otworów jest dosyć dużo, więc można sobie bez problemu wyważyć nawet w trakcie koszenia, przerzucić na inne oczko i jest nam wygodniej. Ona jest tutaj bardziej zabudowana niż te takie standardowe kosy. Co do silnika, docierałem go w tamtym sezonie, podawałem więcej oleju do mieszanki. Problem, jaki zauważyłem też pod koniec sezonu i na początku tego sezonu, to to, że kosa bardzo muli. Była zamulona, nie wkręcała się tak na obroty jak potrzeba. I co zrobiłem? Pierwszym etapie wymieniłem sobie świecę. Zakupiłem sobie nową świecę jakiejś normalnej firmy, już nie pamiętam dokładnie jakiej, ale jest to polski producent, zapłaciłem za nią około, nie wiem, 9-10 zł na Allegro. I po samej wymianie świecy i odpaleniu tej kosy już było czuć, że te obroty są inne. Wkręcanie tej kosy na obroty też było inne i bardzo to jej pomogło. Ma teraz dużo więcej mocy. Nie wiem, myślałem, że to może jest też problem z podawaniem paliwa, ale... Znaczy podawaniem paliwa i dostępem powietrza, bo kiedy wyciągnąłem sobie filtr przy tamtej starej świecy, to ta kosa miała więcej mocy, ale zamontowałem ten filtr z powrotem. Ja go czyszczę oczywiście też co jakiś czas. No i okazało się, że to jest świeca. Dodatkowo też chciałem sobie podregulować tą kosę, wolne obroty. Tutaj są takie specjalne śruby. <clears throat> Tam jest jedna śruba, która jest od wolnych obrotów. Tutaj mamy śrubę od dawki paliwa powietrze. I przy tej kosie nie możemy tych elementów wyregulować sobie zwykłym śrubokrętem krzyżakowym czy śrubokrętem płaskim. Producent tutaj przewiduje taki specjalny klucz. Nie wiem, no prawdopodobnie jest to zabezpieczenie, żeby też sobie może nie zepsuć kosy, żeby oddawać ją na serwis i tak dalej. Ja mimo wszystko stwierdziłem, że zakupię sobie taki klucz, żeby sobie ją wyregulować, bo nawet niskie obroty były za wysokie, a teraz sobie zmniejszyłem te niskie obroty, dużo je zmniejszyłem i na postoju jakby ta kosa pracuje sobie dużo lepiej. I też trochę sobie wyregulowałem dawkę paliwa i powietrza. Jest to taki klucz, jest on okrągły, nie wiem, czy to widać. Ja najwyżej potem pokażę na jakimś zdjęciu. Jest to okrągły klucz z takim jednym w środku cypelkiem. No i on po prostu sobie tam wchodzi i możemy sobie to przekręcić. Ja próbowałem to przekręcać jakimiś innymi, nie wiem, śrubokrętami i tak dalej, jakoś tam wpychać, ale ciężko, te śruby tam ciężko chodzą i no i był z tym trochę problem. Ja sobie to zakupiłem też za jakiś, nie wiem, no nie był to najtańszy klucz, bo też kosztował chyba z 15 zł, jak to takie byle nic, ale będę miał go na przyszłość i to się sprawuje. Więc to jest taki minus tej kosy, tak mi się wydaje, że ta regulacja jest już ograniczona.
Mój ojciec ma kosę też firmy NAC, taką zwykłą, ona nie jest tam zabudowana, była chyba dużo tańsza, kupiliśmy ją kiedyś w Obi, nie pamiętam, kosztowała 400 czy 500 zł. Kosi też bardzo dobrze i ten gaźnik też już jest dostosowany do zwykłego krzyżaka, a nie do takich śrubokrętów specjalistycznych, których no dobrą sprawę nie mamy nigdzie w garażu, tylko jest to przewidziane stricte do kosy. <clears throat> Więc to jest taki minus. Wiadomo, że te elementy dodatkowe typu ta szpula, która jest dawana przez producenta, świeca, która jest też dawana przez producenta, to są takie elementy, które są słabej jakości i chyba nawet lepiej od razu sobie na samym starcie to wymienić. Ja żałuję też, że tej świecy od razu nie wymieniłem. Też o tym do końca nie pomyślałem. No, producent widocznie oszczędza na tych elementach, a mogłyby być te elementy trochę lepsze i ja wolałbym mieć to od razu, niż wyrzucać te rzeczy do śmieci. Bo jak było widać, ja tej szpuli w ogóle nie użyłem. Tyle. Z tego, co jeszcze zauważyłem, to tutaj, nie, tutaj z tej strony pojawił mi się jakiś olej, nie wiem, czy tam gdzieś wycieka z tłumika, prawdopodobnie wycieka z tłumika i tutaj ta kosa się brudzi. No ale nie przeszkadza to za bardzo w niczym. Dostęp do filtru powietrza też jest uproszczony, bo wystarczy sobie palcami odkręcić tą osłonę, ściągamy. Kosę mamy tak wstępnie omówioną. Jeżeli macie jakieś pytania też co do kosy, to możecie je zadawać w komentarzach. Ja postaram się jak najszybciej odpisać na wasze pytania. Teraz przejdziemy sobie do elementów, które oferuje nam producent albo oferuje nam ten sprzedawca, bo prawdopodobnie taką kosę też da się kupić samą. Ja akurat w zestawie miałem szelki, więc stwierdziłem, że wezmę też szelki firmy NAC. Są to fajne szelki, ponieważ te ramiona są tutaj grube, napompowane, każdy element jest napompowany, więc ta kosa też swoje waży, ponieważ ta kosa waży 8,3 kg bez paliwa, więc no trochę ciągnie w dół, a te elementy tutaj pozwalają wygodnie korzystać z tej kosy. Mamy tutaj też boczną osłonę, żeby nam się kosa nie ocierała o nogi. Łatwy też demontaż, jak chcemy sobie ściągnąć kosę, po prostu wypinam sobie to, ona schodzi. Więc ten element jest na plus w tej cenie 819 zł.
Butelka do mieszania paliwa. Ja nawet chyba z niej nie korzystam. Jest tutaj dosyć mało, bo tutaj nam wchodzi, nie pamiętam ile, litr czy pół litra. Ja mam osobny kanister, gdzie wlewam sobie na stacji 5 litrów paliwa i do tego wiem, ile oleju sobie dolać. Producent nam oferuje też trójząb. I nawet fajnie, jak nam to oferuje, bo mnie już przy pierwszych koszeniach bardzo się on przydał, przynajmniej na części takiej polnej, gdzie pole było zaniedbane i przez kilka lat powyrastały jakieś drzewka, gdzie żyłka nie dała rady skosić tych drzewek, a tym trójzębem bez problemu sobie poradziłem z tymi drzewkami, czy tam jakimiś starymi jeżynami, więc to jest jakby bardzo na plus, że to od razu otrzymujemy i nie musimy się martwić, żeby to gdzieś to mówić. Producent też daje nam jakiś taki podstawowy zestaw narzędzi w takiej torebce. Jakby ten klucz nie znajduje się w zestawie. Ja tutaj mam, zakupiłem sobie taką świecę, ale producent nam daje takie elementy jak imbusy, jak klucz do świecy, jak krzyżak, choćby, nie wiem, do odkręcania tutaj tych elementów bocznych, gdybyśmy za bardzo je dociągnęli, klucz dziesiątkę z ósemką, większy imbus i śrubę z podkładkami do mocowania właśnie trójzębu lub innych tarcz do tej kosy. Więc taki jest ten zestaw podstawowy. Wiadomo, jeszcze otrzymałem tą kosę w takim opakowaniu, więc sami też widzicie, ile ta kosa miejsca zajmuje do transportu. No, ona przyszła tylko w tym opakowaniu łącznie z tymi wszystkimi dodatkowymi elementami i zmieściła się w tym pudełku, więc można nawet przewozić tą kosę w małym bagażniku, w jakiegoś małego samochodu, nie musi być to duży bagażnik, więc jest ona mobilna i praktyczna. Ja sobie jeszcze dokupiłem takie dodatkowe elementy, które polecam po prostu dokupić. Jest kanister, o którym przed chwilą wspomniałem, 5 litrów. Jadę na stację, wlewam sobie 5 litrów paliwa, od razu potem sobie dolewam dawkę oleju. Mam też tutaj lejek, który mi pomaga wlać to paliwo, tą mieszankę do kosy. Nie rozlewam, mam to w jednym miejscu, starcza mi na dłużej, bo kosa też swoje pali przy jakichś dużych, dużych trawach.
<sighs> Więc taki kanister 5-litrowy to jest podstawa. Ja w tamtym roku zakupiłem sobie okulary do osłony oczu. Był to zły zakup, ponieważ te okulary mało co przez nie widać. Ja też osobiście noszę okulary, więc zakładanie okularów na okulary było nieprzyjemne. Jak założyłem te okulary plastikowe ochronne, to nic po prostu w nich nie widziałem. Więc założyłem je <laughs> tylko raz i od razu ściągnąłem. Na ten sezon kupiłem sobie taką maskę ochronną. Mamy tutaj siatkę, która jest dosyć wysoka, więc ona nie chroni tylko oczu, ale chroni też nos, usta. Jest wygodna, można sobie dopasować do głowy pokrętłami. Można ją sobie też podnosić góra-dół. Jakby jak mamy na głowie, no to możemy sobie nią sterować. Nie wiem, kosztowała około 20 zł, chyba nawet nie, więc tu ta siatka jest metalowa, więc jak kosimy jakieś kamienie, piach, to na pewno ona się przyda, więc to jest taki element, który też od razu polecam kupić sobie i nie dziadować z jakimiś okularami za 5 zł. <clears throat> Kolejnym podstawowym elementem jest żyłka. Nie pamiętam, jakiej ona jest grubości, ale na pewno ona jest grubsza od tej, co oferuje nam producent. Jest ona kwadratowa, jest ona bardziej sztywna, starcza na dłużej, lepiej kosi, lepiej tą trawę ścina. Tyle. Podstawa. I ja jeszcze ostatnio dokupiłem sobie też za jakąś niewielką cenę tarczę. Nie trójząb, tylko tarczę. Trójzębem możemy sobie ściąć jakieś podstawowe jakieś małe drzewka, które gdzieś tam zaczęły wyrastać, czy inne krzaki. A trójząb kupiłem z myślą po to, żeby ściąć sobie grubsze drzewka. Jakieś takie drzewka mam tutaj na placu, więc stwierdziłem, że nie będę latał z jakąś piłką do cięcia drzew, tylko zamontuję sobie taką tarczę do kosy i je po prostu zetnę. One są dosyć gęsto posadzone i sam jestem w ogóle ciekaw, jak to sobie radzi. Ja też pokażę na filmiku, jak ta tarcza sobie radzi z drzewkami. Więc to byłoby na tyle z omówienia kosy. Jeszcze raz, jak macie jakieś pytania do tych wszystkich elementów, to ja chętnie na nie odpowiem. Ewentualnie dogram jeszcze jakiś filmik, jeżeli będzie taka potrzeba. Wiem, że też kosa nie była najtańsza, bo kosę do koszenia można kupić też za, nie pamiętam, 500 zł, 450, więc to jest dwukrotnie ta sama cena. I czy jest warta tego?
To trzeba się samemu zastanowić, może macie jakieś doświadczenia. Wydaje mi się, że mój ojciec ma kosę, która właśnie była kupiona za to niecałe 500 zł. Znaczy to 500 zł też było jakieś parę lat temu. To ona może być teraz warta około 600 zł. I wydaje mi się, że tamta kosa też bardzo dobrze kosi, jedynie ma mniej elementów, mniej zabudowana i tyle. Mam tutaj kawałek takiej gęstej trawy. Ja tutaj skoszę ją w celach pokazowych i będziecie mogli się przekonać, jak ta kosa sobie radzi z taką trawą. Tutaj gdzieniegdzie były jeszcze takie kępy, więc uderzenie żyłką w kępę też <clears throat> nie zakłócało jakoś bardzo pracy, ale samo uderzenie głowicą w kępę, no to wiadomo, że kosa mi się gdzieś tam zatrzymywała, ale nie zatrzymywał się w żaden sposób silnik i pracowała na pełnych obrotach. Początkowo gdzieś tam nie dawałem jej maksymalnie gazu, a na końcu już całkiem sporo ładowałem, więc tak sobie ona właśnie radzi.